Cześć, witajcie, z tej strony Landryna, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ze mną jest Grzyb, CDM i tak. To jest mój nowy serwer.
No i ogólnie no, jestem też ja, ale Skaaj, a nie CDM i ogólnie no.
Jakbym... A, dobra. Dobra, chodź Grzyb do wioski.
Okej. No.
Tutaj jest takie dirty i to są te wieże tam.
A w ogóle się nie przywitałem. Siema.
No ogólnie to też potem będzie filmik na moim kanale, czyli Skaaj i na kanale Grzyba, o ile w ogóle mu się będzie chciało zmontować.
<laughs>
Dobra, CDM, widzisz tam CDM-a? Ja już widzę.
Ja już widzę.
Ja nie wiem, są jakieś...
Ja słuchajcie, ja ogólnie idę właśnie, słuchajcie, teraz idę na chwilę do domku, ponieważ będę coś robić, ale ogólnie to słuchajcie, film ten będzie trwać jakieś 20 minut, zobaczymy, ale ogólnie no.
O, widzę.
Jak coś widzowie, to ja teraz sobie idę na chwilę do domku zrobić coś, bo muszę słuchajcie, coś sobie, jakąś skrzynię postawić, więc ja...
Ej, to jest mój domek! Wychodź z mojego domku. No, dawaj łóżko mi. No, oddaj.
Proszę, masz.
No.
Nara.
Przepraszam, <laughs> dobra, no. Dobra.
Dobra, jak zrobię teraz wiadro, to wtedy zostawię ci szybko.
Dobra, ja dewastuję ten dom.
W ogóle ta landryna może zbierze jakieś podstawowe itemy, typu kamienne rzeczy, bo masz tylko te żelazne z golemów.
No tak, dobra, no to
Tylko robisz wiadro.
Grzyb, chodź może sobie zrobimy po całej i tam no to.
Wypad z mojego domu.
Gdzie crafting table?
A nie, to nie mój dom. Wypad. O, ja sobie tutaj...
Dobra.
Słuchajcie, ja teraz właśnie robię, słuchajcie, opis na mój na trailer kanału.
Pożyczam crafting table.
Ja robię opis na trailer kanału.
Czemu wszyscy ode mnie coś porzucają i coś pożyczają? Wiem, że byłem pierwszy na tym serwerze, ale...
Ogólnie to słuchajcie, na kanale Landryny w ogóle nie wiem, jakby ogólnie to montaż jest zrobiony przez BSM37, także w montażu prawdopodobnie znowu pojawi się skin BSM-a, tak montażysta, mam nadzieję, że słyszysz ten moment. Co nie?
No właśnie, bardzo polecamy kanał BSM37. Ogólnie wbijajcie.
Gdyby nie on, to by montaż filmu wyglądał tak. Nic, słuchajcie, by nie było, więc słuchajcie, dziękujemy bardzo BSM37, a teraz słuchajcie, no ogólnie to pewnie zaraz BSM37 nas spami swoimi skinami w montażu, ale zobaczymy, ale ogólnie to słuchajcie, ja teraz chyba zaraz idę zrobić sobie podstawowy item.
Możecie zasubskrybować jego kanał. Ja też, ja już mam trochę drewna. Dać ci trochę drewna?
Ja mam grzyby.
W ogóle...
To są kanał grzyb.
Jakby co, kradnę twój crafting table, okej?
Nie no!
Nie potrzebujesz go.
Nie. Potrzebuję go bardzo.
A mogę zdewastować twój dom?
Nie.
Słabo.
Nie.
Dobra.
Landryna, ty się ruszasz czy nie?
Ruszam, ale robię teraz crafting tablet.
A, dlatego, bo myślałem, że... Ogólnie słuchajcie, widzowie, obecnie nagrywam to na darmowym hostingu ze względu na to, że póki co nie wiemy, po prostu ja go i tak w ogóle nie laguję ci hejterzy niektórzy darmowi. W sensie, no oczywiście nie jest jakoś nie wiadomo jak na płatnych, ale jednak obecnie chyba nie ma lagów, co nie?
Nie, obecnie nie.
W ogóle ja może se chyba kupię na GG Servers.
Może tam... Może nie jakieś mega duże, ale tam czasami może się pojawią.
Ja se chyba coś kupię.
Jak będzie...
Ja chyba se kupię serwer na GG Servers. Nie wiem, opłaca się?
Ja słuchajcie, już się nauczyłem, że nie warto kupować serwerów, ja nie będę już żadnych serwerów robić, bo to się CDM Creative, słuchajcie, niedługo może zostanie wznowiony i będzie seria na moim kanale i na kanale Landryny, bo Landryna jest fanem CDM Creative.
No Jezu, co mnie bijesz?
Sorry, przypadkowo mi się lawa wyszło. A w ogóle...
Dobra, ja idę spać. Nie wiem jak wy, ale ja idę spać.
Co mnie bijesz?
No bo ty mnie biłeś.
Weźcie się nie bijcie, możecie się nie bić, tylko idźcie spać.
O! No. Dobra, ja też idę spać.
Okej, villager, spadać stąd. Teraz to mój dom.
Dobra, ja śpię.
Ja też śpię.
A w ogóle mam żelazne i tam jest Iron Golemów i w ogóle piglin jest.
W ogóle już Landryna niedługo będzie miał 20 subów, więc słuchajcie, zostawiajcie subiki, bo już 18 subów jest, więc słuchajcie, no.
Dobra, Grzyb, połóż się spać, please.
Specjalne 20 subów, bo już mamy. Dobra, idę spać.
Ja śpię.
Co ty piszesz?
Nie wiem, nudzi mi się.
Dobra, to chodźmy do kopalni może, co wy na to. Ej, mam zombie z ogniu! Dwa małe zombiaki!
Giń. Giń! Jezu, mnie zabije mały zombiak.
Jak ja nienawidzę tych małych zombiaków, naprawdę.
Kto je lubi? Mam pół serduszka. Ja nie
Czemu ktoś...
umiem grać w Minecrafta.
Ja umiem trochę, trochę nie. Dobra, CDM, gdzie jesteś? Chodźmy do kopalni może. Widzę twój nick.
Ja śpię, ja teraz słuchaj, ja teraz właśnie słuchaj, planuję tutaj coś w domku. Ogólnie to ja teraz właśnie tutaj zabieram się
Za co?
za opis, słuchajcie, traileru kanału i zaraz będę, bo ogólnie ja też właśnie teraz coś robię. Ale no, witam. Co mnie podglądasz, panie Landryna?
Siema.
To mnie bije cały czas.
Chciałem, żebyś się wystraszył.
Nie, aha, wziąłeś mi, o. Zaraz wrócę. Poczekajcie. Bo ja ogólnie, słuchajcie, widzowie, teraz robię właśnie opis do traileru kanału.
Dobra, dawajcie, bo mieliśmy iść do kopalni, a teraz no.
No to idźcie do kopalni, ja zaraz przyjdę.
Dobra, Grzyb, chodź do kopalni.
Ja też buduję dom, nie mogę.
Ale czemu dewastujesz dom? Przecież to brzydko.
Bo chcę sobie zrobić własny.
No ale to cały dom zniszcz, bo to tak brzydko wygląda.
No właśnie zniszczę go cały.
Ja sobie zniszczę ten mój dom, bo sobie będę robić nowy. Więc po prostu no, najpierw zacznijmy od drewna.
No dobra, ja też zaraz, słuchajcie, sobie zrobię jakiś mały dom. Tylko po prostu, no ogólnie to ja teraz właśnie coś robię, więc no.
Dobra, będzie jakiś odcinek może, będę budować dom Minecraft, czy coś takiego. Dobra, dewastujemy dom.
No nie dewastujesz mojego domu. Dobra, dobrze. Już się bałem. To mój dom. Ja sam mogę go zniszczyć.
To jest mój dom. W ogóle to był chyba pierwszy dom zamieszkany. Tak, to był pierwszy dom, który został zamieszkany i to przeze mnie, bo byłem pierwszy. Może trochę są lagi, ale to nie są jakieś mega duże jakby na tym serwerze, więc...
A jak gra Landryna chyba sam, ja z nim to dopiero nie ma już prawie lagów. W sensie, no zobaczymy.
A w ogóle na 20 subów będzie specjal, czyli pierwszy live.
Nie wiem, jeszcze...
Tylko jak go zrobimy.
Ja akurat wiem, szykuję niespodziankę, ale będzie długo trwała, więc może parę filmików jeszcze przed specjalem, chociaż już mam tam.
No to chyba w takim razie, słuchajcie, ten pierwszy odcinek będzie, specjal u Grzyba będzie chyba dopiero za 2 lata, bo jak mówi, że
Śpiewaj trailer swojego kanału, dawaj.
<laughs>
kilka odcinków, a to kilka odcinków to są
Nie wiem, może miesiąc albo tydzień, nie wiem. Nie da się tego wyliczyć.
No właśnie, jakby nie umiesz cofnąć czasu ani nic, nie? Dobra, za chwilę idziemy do kopalni, jak zdewastuję mój cały dom. A
Ja sobie najpierw zrobię dom, a potem pójdę do kopalni, bo ja nie będę... Ja sobie zrobię na początku klasyczny dom z drewna. Mamy tak.
w sumie to ja też. To jest to dobry pomysł.
Jezu, co tu się tak pusto zrobiło teraz? Ale trochę nieładnie, że tak wszystko niszczycie, bo jednak niektóre domki mają urodę, mogliście w innym miejscu zrobić.
Dobra.
Jakby ja będę ten dom chyba sobie ten dom przeniosę.
Ja dewastuję dla luta.
Co to jest lód w ogóle?
Ja będę obserwować was tutaj.
Lut. Żeby mieć te rzeczy, wiesz.
Patrz jak ten dom teraz wygląda. Ale mega pusto się zrobiło. Ej, CDM, pomożesz mi dewastować mój dom?
Jak dom.
No, nie widzisz?
I więc dalej, okej, słuchajcie, więc no.
Dewastuję.
Więc dobra, Landryna sobie dalej niszczy dom, ale my, słuchajcie, zaraz będziemy już, słuchajcie, kończyć odcinek, mi się wydaje. Co nie?
No może, dobra. Kurde, bo chciałem jeszcze chwilę nagrać, żeby jeszcze pójść do tej...
No to może najwyżej, słuchajcie, widzowie, spodziewajcie się może w montażu jakiegoś połączenia drugiego odcinka, jak kiedy indziej, w sensie zobaczymy, a więc słuchajcie, no. Więc my wam dziękujemy bardzo za oglądanie. Druga część będzie u mnie i na kanale Grzyba. No więc no, słuchajcie, do zobaczenia.